Niemieckie służby mundurowe zakłócają sygnał radiowy na granicy polsko-niemieckiej, co prowadzi do utraty kontroli nad dronami, które znajdują się po polskiej stronie granicy. To budzi poważne wątpliwości prawne oraz dyplomatyczne. Każde państwo ma pełne prawo do decydowania o tym, co dzieje się na jego terytorium, w tym w przestrzeni powietrznej. Zakłócenie sygnału, które wpływa na urządzenia znajdujące się na terytorium Polski, trzeba uznać za naruszenie polskiej suwerenności. Zgodnie z Kartą Narodów Zjednoczonych, artykuł drugi, ustęp czwarty, państwa powinny powstrzymać się od groźby lub użycia siły przeciwko integralności terytorialnej lub niezależności politycznej innego państwa. W większości krajów, zarówno w Polsce, jak i w Niemczech, przestrzeń powietrzna jest regulowana przez krajowe oraz unijne prawo lotnicze. Użycie dronów blisko granicy podlega ograniczeniom, na przykład zakaz lotów w strefach przygranicznych lub w pobliżu infrastruktury krytycznej, jak przejścia graniczne. Jednak nawet jeśli lot był nielegalny, nie daje to drugiemu państwu prawa do bezpośredniego przeciwdziałania na cudzym terytorium. Zakłócanie sygnałów radiowych to działanie na pograniczu wojskowego i cywilnego użytku częstotliwości radiowych. W Unii Europejskiej istnieją przepisy regulujące użycie pasm radiowych. Celowe zakłócanie sygnału G P S, Wi-Fi czy innych pasm bez licencji jest generalnie zakazane, a jeśli dotyczy ono przestrzeni innego kraju, może zostać uznane za wrogie działanie elektroniczne. Jeśli potwierdziłoby się, że niemieckie służby zakłócały sygnał wpływający na polskie drony na terytorium Polski, Polska może uznać to za naruszenie prawa międzynarodowego i zgłosić protest dyplomatyczny. Może również wystąpić do instytucji unijnych lub NATO, jeśli sytuacja miałaby charakter powtarzalny lub zagrażałaby bezpieczeństwu. Ingerencja niemieckich służb w sygnały radiowe skutkujące utratą kontroli nad dronami na terytorium Polski nie jest legalna w świetle prawa międzynarodowego i może być uznana za naruszenie suwerenności Polski. Takie działanie powinno być przedmiotem noty dyplomatycznej, dochodzenia i ewentualnych działań w ramach Unii Europejskiej lub NATO.